Dzień dobry wszystkim. Mamy właśnie koniec sezonu trzydziestego, więc teraz ludzie stoją, otwierają swoje skrzynki za zdobycie odpowiedniej rangi gildii. I jak co sezon robimy opening. Oczywiście nie było mnie na tym YouTubie od dwóch miesięcy. Zrobiłem się leniwy, nie robię tych filmików, ale może już wkrótce znowu mi zajawka wróci i będę to częściej robił i regularnie. Dobra, koniec mojego tam small talku na ten temat. Przejdźmy sobie w takim razie do otwierania nagród sezonowych oraz to, co udało mi się zdobyć. Zacznijmy sobie od aktywności. Aktywności zdobywcy. Zdobyliśmy siedemset dziesięć tysięcy łaski, więc jak co każdy opening pójdziemy sobie skrzyneczki za to kupić i będziemy je otwierać. Zobaczymy, ile kasy z tego zdobymy, zdobyliśmy przez cały sezon. Ile skrzynek? sto pięć skrzynek. Oczywiście je kupujemy. Możecie również łaskę wymieniać na wyssaną energię i z tego jest zarąbista kasa, bo wyssana energia cały czas schodzi, bo to ludzie kupują masowo i to macie pewny silver. Ale dobra, mamy skrzynki. Odbierzmy nagrodę sezonową. Nagroda sezonowa, nie pamiętam gdzie to było. Wyzwanie zdobywcy i będzie to tu. No wikingowie bardzo dobrze poszli w tym sezonie. Możemy sobie odebrać nasze... Już odebrałeś tą nagrodę. A jak odebrałem tą nagrodę? Powiedzcie mi, w jaki sposób odebrałem tą nagrodę? Bo nie pamiętam, gdzie ja mogłem to odebrać. Co będzie tutaj? Nie będzie tutaj. A, tu ziomek z gildii się flexuje mamutem bojowym. Dobra, ja przeskakuję sobie w takim razie na wyspę, żeby nam tutaj nic nie przeskakiwało. I będziemy sobie ją otwierać. Tylko nie wiem, co tu się stało z tym. Ze skrzynką. Drodzy widzowie, to czy nie było tak, że się ją otwierało tu? I ona się pojawiała? Odebrano. Patrzcie. No nic, zrobię relog, bo może coś się stało i za chwilkę wracam. No i co, logujemy się. No kontingenty wygrały. No to było wiadomo już od większego czasu, że kontingenty wygrają. To każdy widział, kto śledził punkty, że kontingenty będą na pierwszym miejscu. To nas nie interesuje. Interesuje nas, czy można odebrać skrzynkę. Jakiś błąd jest. Nie da się odebrać skrzyneczki. Niestety, ale coś jest problem ze skrzynką. No nic, widzę, że na Discordzie gildijnym ludzie również piszą, że jest problem ze skrzynką, więc za chwilkę skrzynki pootwieramy inne, a tam do tamtych wrócimy. No dobra, skrzynki jeszcze udało mi się uzbierać takie oraz w tym sezonie zbierałem worki wszystkie. Tyle worków uzbierałem za różne aktywności. Mamy osiemdziesiąt pięć milionów sześćset.
Więc to jest taki dodatkowy bonus, który chciałem sobie zobaczyć, ile uzbieram w tym sezonie. Ja za dużo P V E nie robiłem, praktycznie zero robiłem P V E typowego, ale i tak jakieś tam, jakaś tam kasa się udało uzbierać, więc tyle silvera mamy dodatkowego. Otwieramy sobie te worki, żeby nam się za chwilkę nie pomieszało ze skrzynkami i za chwilkę działamy dalej. Zobaczymy, co będzie. No liczymy na mamuciątko. No tyle tych openingów zrobiliśmy i ani razu jeszcze nie było mamuciątka. No chciałbym strasznie, żeby to mamuciątko nam wypadło. Dobra, na razie to tak, frakcyjne sobie otworzymy. Zobaczmy, co z frakcyjnych. Frakcyjnych w ogóle praktycznie też nie robiłem. I mamy to dwieście dwadzieścia sześć tysięcy. Dobra, to jest mało istotne. Otwórzmy sobie skrzynki za dany miesiąc. Dobra, i to są rzeczy, takie mikstury odnowienia skupienia dla mnie są najważniejsze. Ja się zajmuję craftem. Mnie interesują strasznie takie mikstury, bo to są dodatkowe, ogromne pieniądze dla crafterów. Dobra, mamy to. Dobra, muszę sobie wyciszyć Discorda, żeby wam nie pikało. Wycisz kanał na godzinkę. Dobra. Otwieramy teraz te trzy skrzynki zimowe. No i tutaj na przykład widzimy, że nic ciekawego dla mnie nie wypadło. Bez rewelacji. No i dwie listopadowe. Również nie mamy tej miksturki. Ja zawsze liczę na te miksturki. Czym więcej tych miksturek, tym bardziej otwarty, udany dla mnie opening. Dobra, weźmy teraz za łaskę. Otwórzmy sobie skrzynki. Zróbmy sobie po dziesięć skrzynek. Jedne będą, będzie pięć, żebyśmy zobaczyli, co nam wypadło w tym sezonie. Jeszcze dwa razy. Raz i dwa. Dobra, mamy sobie skrzyneczki porozdzielane. Zaczniemy od pięciu. Otwórzmy wszystkie. No bez rewelacji, bez rewelacji, ale nie ma co narzekać. trzy miliony pokazało. Dobra. Otwórzmy kolejnych dziesięć teraz. trzy miliony dwieście. No lepsze trzy miliony dwieście niż nic, tak? Mamy osiem milionów pięćset łącznie już. Lecimy dalej. trzy miliony czterysta. Czyli wychodzi, że średnio dziesięć skrzynek daje trzy miliony coś. Czyli jedna skrzynka około trzystu tysięcy. No siedem baniek teraz łącznie z dwudziestu. No to tu już lepsza średnia wyszła. To, co jest ważne w tych skrzynkach, że może nam wyssana, nie wyssana energia, co ja gadam, że nam książki wys-, wypadają, czyli dodatkowa sława do, do broni, tak? Broni, które ciężko się expi, możecie zawsze sobie takimi książkami zrobić. Dobra, trzy miliony sześćset. No dobra, czyli wychodzi, że średnio trzysta pięćdziesiąt tysięcy mniej więcej taka skrzynka. Jeden z widzów kiedyś mi napisał, że mu wypadło z tej siódemkowej e, mamuciątko. Jemu czy tam koledze. Nie wiem, czy to prawda. Możecie pisać w komentarzu, czy ktoś z was widział taką rzecz, albo jak coś, to możecie mi na privie na Discordzie wysłać, że wam coś takiego wypadło. Dobra, ile już mamy? dwadzieścia dwa miliony. Dobra, lecimy dalej. Zostało nam pięćdziesiąt skrzynek. No dobra, około trzystu pięćdziesięciu tysięcy wychodzi jedna skrzynka cały czas. trzysta pięćdziesiąt tysięcy około. No, bo znowu około siedmiu baneczek teraz wypadło. Ile już mamy? trzydzieści baniek. Czyli mieliśmy osiemdziesiąt pięć milionów z worków plus trzydzieści baniek tu. Więc do, dobry zastrzyk gotówki już nam wpada na off-sezon. Będziemy mogli się przygotować na kolejny sezon. Dobra, mamy. To nic ciekawego. No, około trzystu pięćdziesięciu tysięcy cały czas ta średnia wychodzi. trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt w zależności jakie skrzynki. Dobra, i zostało ostatnie dziesięć skrzynek. Czy coś wypadnie nam z tych ostatnich dziesięciu skrzynek z łaski? Oto nasza chwila prawdy. Nie, trzy i pół miliona. No dobra, no nic ciekawego tutaj nie wyszło. Tu, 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 tu. Dobra. Dobra, ile mamy? czterdzieści milionów plus osiemdziesiąt pięć, to mieliśmy sto dwadzieścia pięć milionów już mamy na off-season kasy. No i bardzo ładnie, i tak się można bawić. Dobra. No to co? Ósemkowe. Tutaj chciałbym, żeby mamuciątko w końcu wypadło. No tyle openingów, tyle razy już widziałem, że ludzie mi wysyłali, że mają to zrobione. No tak bym chciał, żeby to po prostu mamuciątko dropło. No ale niestety nie. Tutaj też nie. Tutaj również nie. No dajcie, dajcie, dajcie nam to mamuciątko. No nie, no gardzą nami, gardzą strasznie. Twórcy nie chcą, żeby Driadus zdobył mamuciątko. No, smoczek. No, ale to nie mamuciątko. No niestety, pięć milionów, pięć i pół miliona nam wypadło. Dużo książek mamy. Dobra, i jak to się plusu-, plusuje? czterdzieści prawie sześć milionów. No nie jest źle, czterdzieści sześć baniek. No to sobie odblokujmy.
Możemy sobie ten odblokować. O, już to odblokowałem kiedyś. A, bo to jest za sezon dwudziesty ósmy? Co to jest? No dobra, no i co mogę teraz powiedzieć, moi drodzy? Zobaczmy, czy się odblokowała skrzynka. Nie da się. E, Wikingowie, o, tutaj ósme miejsce w złocie zajęliśmy e, w tym sezonie. Bardzo dobrze e, nam poszło w tym sezonie, mogę jeszcze tyle powiedzieć. Zajęliśmy łącznie dwudzieste szóste miejsce, w złocie ósme miejsce. Bardzo dobrze się plusowaliśmy, jak na gildię, która gra sobie dla przyjemności, bez ciśnień, bez niczego. Bardzo, bardzo dobrze sobie poradziliśmy. Oczywiście trzeba powiedzieć dobre słowo o polskich innych gildiach, no bo nie patrzmy tylko na siebie, tylko nasze podwórko polskie jest dużo większe. Szkoda, że trochę to community polskie nie jest ze sobą połączone, ale to z mojej perspektywy nie będę na ten temat się wypowiadał. Ważne, że Polacy również tutaj fajnie się plusowali na wysokim poziomie. Tutaj mamy, że mamy Family zajęło trzydzieste ósme miejsce. Zarąbisty wynik, brawo dla Was. Oby jak najwięcej polskich gildii po prostu się plusowało na tych kryształowych miejscach. I widziałem, że jeszcze chyba Polska Gildia, tak, Polska Gildia również zajęła to miejsce w krysztale. Bardzo fajnie, gratulacje dla jednej i dla drugiej polskiej gildii. Wiem, że tutaj dużo osób będą mówili, że tutaj polska gildia może rentować, czy tam gra w jakimś sojuszu i tak dalej. To nie ma znaczenia. Jak ludzie grają dla przyjemności, to nieważne co robią, ważne, żeby tworzyli jakieś tam swo- swoje wspólne community i ze sobą sobie wspólnie grali. Potem czy mieliśmy jakąś jeszcze polską gildię tutaj, która się plusowała? Nie. No potem Wikingowie, więc można powiedzieć, że jako trzecia siła polska tutaj Wikingowie fajnie, fajnie się zaplusowały. W rankingu, no to widzimy, jak się tutaj plusuje, top trzy. Valhalla, że spadła z drugiego miejsca na trzeci, to jest w ogóle fenomen, bo oni cały czas, przez chwilę byli na pierwszym miejscu, z tego co pamiętam, pierwsze dwa tygodnie. Potem kontyngenty ich wyprzedzili i trzymały potem cały czas to pierwsze miejsce. Valhalla była druga, a w ostatnich dniach po prostu na samym na samej mecie przez, zostali przeskoczeni i spadli na trzecie miejsce. No tutaj taka roszada, aż byłem zaskoczony, że e, tak dużo punktów zdobyli tutaj e, ich konkurencji. No dobra, ja za chwilkę teraz zrobię sobie przerwę, żeby ta skrzynka nam się odblokowała i zobaczymy, co z niej dostaniemy, więc za chwilkę się widzimy. Mówiłem, że za chwilkę się widzimy, jak się skrzynka odblokuje, ale niestety nie odblokowała się zbyt szybko, bo to już tak naprawdę jest następny dzień. Idę już tylko po mamuta, żebyśmy mogli tutaj sprawdzić, jak to wygląda. Mamut. Gdzie ja mam mamuta? Już go gdzieś przehandlowałem. Mamut. E, wyspa. No dobra, akurat sobie na tamtej wyspie otworzymy, będziemy wszystko widzieć. Dobra, wsiadamy na mamuta i sprawdźmy, co, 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 co dostaniemy. Wyzwanie zdobywcy, skrzyneczka. Pokazuje siedem milionów, ale oczywiście to może być tylko tak wstępnie. Odbierz wszystko.
jedenaście baniek. No relewa-, rewelacji nie ma tak naprawdę. Nie ma rewelacji, jeśli chodzi o tą skrzynkę za to miejsce, ale mamy tak, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć milionów, bo tą jedynkę możemy przerzucić, plus jedenaście, pięćdziesiąt siedem milionów mamy tutaj. Tak, pięćdziesiąt siedem milionów tutaj i z worków mieliśmy osiemdziesiąt pięć baniek, więc można powiedzieć, że taki opening w miarę, w miarę fajny. Troszkę kaski wpadło w tym sezonie. Ja oczywiście Wam życzę dużo dobrego w nowym roku. Pierwszy raz się tak naprawdę słyszymy w tym roku, Wy mnie pierwszy raz słyszycie. No, oprócz tych, co ze mną grali na Discordzie, no to wiadomo, że mnie słyszeli, ale dla Was widzów, którzy mnie oglądają pierwszy raz, no to wszystkiego dobrego w nowym roku. No i mam nadzieję, że sezon trzydziesty pierwszy będzie jeszcze lepszy dla nas wszystkich. Grajmy swoją grę, bawmy się z gry, bo to na tym polega, żeby czerpać z tego przyjemność i widzimy się prawdopodobnie w Albionie. Trzymajcie się, hej!